Witam serdecznie. Słuchajcie, w tym odcinku unboxujemy komputer. Mój trzeci komputer, nawet Kubik z takiego nie ma. No i co, za kamerą jest Axmax.
Siema widzowie, jestem Max Max. Otwieramy ten komputer. Powiedz, ile kosztował.
Kosztował dziewięć tysięcy dziewięćdziesiąt sześć złotych. Ogólnie, no właśnie, uzbierałem go z donate'ów, więc wy widzowie mi pomogliście. Dziękuję bardzo wszystkim tutaj, którzy te donate'y wysyłali. Ten komputer jest do grania, ale mój poprzedni komputer, który był do grania, będzie teraz do streamowania. I tak naprawdę bardziej o to chodziło. Potrzebowałem komputera do streamowania, ponieważ mi się już wszystko tam bardzo zacina na komputerze do streamowania. Bardziej o to chodziło niż o to, żeby ulepszać komputer do grania, no ale pokażę wam mimo wszystko, jak ten Fortnite będzie chodził na takim komputerze, bo to jest bardzo mocny komputer, nie? Widzowie, tutaj macie screenka, możecie sobie zobaczyć, jakie mam części w tym komputerze, co ile mnie kosztowało i tak dalej. <clears throat> Może ty otworzysz.
Dobra. Siema. O, stary.
Jakaś furia, człowieku. Słuchajcie, po tym jak w ostatnim odcinku mówiłem wam o tych podbiciach, że jeżeli ktoś może, to żeby podbił film. Mój film jest aktualnie, słuchajcie, na ten moment, kiedy nagrywam, top dziewięćdziesiąt pięć w tabeli. W Polsce, top dziewięćdziesiąt pięć w Polsce jest mój film, słuchajcie. Nie wiem, o co chodzi, nie każdy może podbijać, ja na przykład nie mogę podbijać filmu, niektórzy mogą, niektórzy nie, ale słuchajcie, także dziękuję wam bardzo i ten film też, jeżeli byście mogli, podbijcie, słuchajcie, ta opcja jest chyba tylko na telefonach, niestety nie na każdych. Ja nie mogę podbijać, ale jeżeli wy możecie, to proszę podbijcie ten film. Słuchajcie, bo zawsze robiłem tak, że kupowałem część do komputera i szedłem do jakiegoś tam informatyka, żeby mi to złożył. A teraz kupiłem montaż premium i będę miał chyba jeszcze tam dwuletnią jakąś gwarancję, jakiś serwis, coś takiego, już nie pamiętam. Jestem ciekawy, co przyjdzie mi sam komputer bez tych opakowań, czy jak? Jak myślisz?
Myślę, że przyjdzie ci sam komputer już złożony.
No ale to opakowania nie będą jakoś chociaż tam ułożone?
Nie wiem, nie wiem, nie znam się.
Dobra, zobaczymy.
Otwieraj to pudło. Czemu quitujesz?
Więc tak, ja quituję, ponieważ bardzo dużo czasu poświęcałem na to. Wiecie, na przykład ja nie jeździłem na jakieś wakacje czy coś, żeby grać każdy turniej. To było dla mnie bardzo ważne. Dużo poświęcałem czasu na streamach, na off-streamach, streamowałem wiele godzin dziennie. Na off-streamach też trenowałem, żeby być dobrym w tego Fortnite'a, dużo czasu na to poświęcałem. A i tak jak się wywaliłem, to ludzie pisali mi na przykład, że no śmiali się X D, X D, X D i że ale jesteś słaby i tam wiesz, wyzwali i tak dalej. Ogólnie jak streamowałem właśnie po tym quicie, teraz niedawno jak streamowałem na Kicku, streamowałem, słuchajcie, Amerykę, kiedy graliśmy Divisional Cupa, wiecie, i zginąłem i tam pamiętam trzy osoby napisały mi na czacie N T, czyli nice try, nie? Czyli tak bardziej jak u Kubiksa było kiedyś, że ludzie go tam wspierali, że kurde, no nie udało się, ale dobra, lecimy dalej, nie? I bardzo się zrobiło wtedy miło. No i tyle. Także, słuchajcie, będę mniej jakby grał, będę mniej streamował, bardziej będę streamował te turnieje, nie będę już aż tyle czasu poświęcał na to, bo mi się nie chce, nie jest mi to potrzebne, żeby po prostu ludzie się śmiali, mimo że tak prawda jest taka, że ja byłem lepszy od dziewięćdziesięciu dziewięciu przecinek dziewięć procent ludzi tak naprawdę.
No i tyle. Będę mógł się skupić teraz, nie wiem, może będę chodził sobie na jakąś siłownię, może, wiesz, na jakieś wakacje sobie pojadę. Już nie będę patrzył na to, że o, tutaj muszę być, bo jakieś turnieje, nie.
Wywalone.
Koniec tego. I nie będę tyle grał, będę sobie po prostu coś robił. Skupię się bardziej wtedy na tym YouTubie też, na TikTokach i tak dalej. No dobra, myślę, że to najwyższy czas, żeby otworzyć ten komputer. To co, otwieramy, nie?
Otwieraj.
Czytamy na opakowanie, czy nie?
O!
Hashtag reklama EpicPartner. Przepraszam, że przerywam, ale ktoś z was musi w tym momencie wygrać, słuchajcie, klawiaturkę SteelSeries Apex Pro T K L. Że wchodzimy na moją mapkę, przypominam, słuchajcie, że jest konkurs do wygrania. Prócz tej klawiatury będzie jeszcze jedna. Wpisujcie w lupce Kazama i grajcie na mojej mapce. Halo, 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 witam.
Jezu, Kazama!
Siema.
Siema, Kazama, ja pier... Kurde, ty masz live'a gdzieś? Czy tak odbiłeś?
Nie, nie mam, nie mam. No wbiłem, wbiłem po prostu.
Ja cię kręcę, Kazama.
Dawaj, chodź, bijemy się, gościu. osiemdziesiąt?
Ja dojeżdżam. O Jezu, nie widziałem Kazamy.
Będziesz oglądał turniej streamerów? Bo zamierzam yy, zgarnąć jakąś kaskę.
No, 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 no.
No właśnie jutro i w niedzielę.
No wiem właśnie, ja, ja za ciebie trzymam kciuki.
No dzięki, dzięki.
Ja ci kuźdę na wszystkim obserwuję. Na Twitchu, na, na YouTubie cię subskrybuję, na, na TikToku masz obsa, na Snapie, bo mi się czasami wyświetlasz.
Widzowie, zobaczcie, tu jest moje mieszkanie odwzorowane w Fortnite. Tak jak widzicie teraz na przykład na nagraniu. Słuchaj, powiem właśnie tak. Generalnie tutaj jest sprawa taka, że mamy tutaj trzeci punkt, że wejdę do losowego lobby o losowej porze i sprawdzę K D ludzi.
No, no.
Z osobami, które się będą ze mną komunikować. Ale ludzie tu nie mają mikra, więc wydaje mi się, stary, że wygrywasz klawiaturkę. Gratulacje, Apex Pro T K dla ciebie leci, chłopie.
Let's go!
Nice, cieszysz się, gościu?
No chłopie, ja pier...
Słuchajcie widzowie, teraz ostatnia klawiatura, żeby ją wygrać, to będzie taka akcja, że ja wejdę do lobby i powiem, że kto mnie pierwszy zabije, to wtedy wygrywa. No i tyle, więc zapraszam na mapkę, wpisujcie w lupce Kazama i grajcie.
Kazama Sigma, Kazama Sigma, ej, dziękuję wam.
Dobra, są chyba opakowania. Ty, gdzie jest komputer? A, dobra, opakowania są i komputer jest niżej.
To niezłożony.
Nie, no, złożony chyba.
Puste.
No chyba tak, mam nadzieję, nie wiem. Jest komputer złożony. Ty, ale nie za mało tych kartonów?
Okej.
Bo tylko cztery?
No ładnie to wygląda. Ładnie to wygląda.
A części było więcej. No dobra, zobaczymy. Otwieramy teraz już komputer bezpośrednio.
O kurde.
Co?
<laughs> Ja Co ty zrobiłeś? Stary!
To!
Do góry nogami kompa wywalił.
Nie tam, patrz, triple P C, ty robię chyba fotę i na Instagrama wrzucam.
Czy triple P C?
Słuchajcie, kolejna rzecz, o której mi się przypomniało, moje włosy. Ja ostatnio u fryzjera byłem jakoś chyba w czerwcu albo w lipcu. Nie pamiętam dokładnie kiedy. No czerwiec, lipiec chyba, chyba nawet w czerwcu. Są tragiczne i teraz tak, ja ogólnie je zapuszczałem. Mamy październik, przez trzy, ponad, trzy miesiące ponad, chyba nawet trzy i pół, bo chciałem na sto tysięcy subskrypcji zrobić włosy na ninja. Czyli mieć takie dłuższe, yy, pofarbować na niebiesko i tak dalej.
Mhm.
Więc czekałem, nie? Zapuszczałem. Ale kurde, jakoś nie wiem, coś, coś mi nie wychodzi to. I Axmax mi mówi, że ja w ogóle powinienem obcinać te boki i że najpierw te u góry, żeby mi wyrosły i dopiero wtedy jakoś te boki, nie?
Tak, możecie zobaczyć klipa, nie wiem, jak będziecie chcieli wstawić, to, to możecie wstawić klipa, jak ci tam włosy ułożę.
A, no ale to nie wiem, czy montażysta znajdzie, bo może, no może być niepełnosprytny taki, nie?
Jest.
Drogi Kazamo, chyba zaraz będziesz musiał szukać se nowego montażysty.
Okej, okej, pozdro dla montażysty.
No, na razie mam słabą fryzurkę, ale niedługo pójdę do fryzjera. Ale na sto... Wbijcie suba, dajcie subskrypcję, bo na sto tysięcy subskrypcji chciałbym, słuchajcie, pofarbować sobie włosy. Zobaczymy, bo tak szczerze, na niebiesko chciałem to zrobić, wiecie, jakieś, nie wiem, chyba pięć lat temu, cztery, coś takiego. Jak miałem z dwadzieścia coś tysięcy subskrypcji, ten ninja jeszcze tam, wiecie, był taki trochę bardziej popularny, lepiej grał i tak dalej, a teraz już mi się ta fryzura po prostu nie podoba za bardzo. Bardziej chciałbym taki blond włosy mieć jak Kazy. No zobaczymy, może na blond sobie pofarbuję, no już. Ale nie mogę się doczekać, szczerze, serio, nie mogę się doczekać po prostu, jak już będę miał ogarniętą fryzurkę, nie? Więc wbijajcie subskrypcję, bo już naprawdę niewiele zostało, no tysiąc coś subów.
Mhm.
Teraz tak, wracam do kompa. Dobra, pierwsze uruchomienie komputera, uwaga.
Kurde, więcej sprzętu niż talentu, co?
Ej, czemu nie działa komputer?
Tym,
Stary.
tym, tym, tym.
O co tu chodzi? BIOS się odpala. Nie wiem, zadzwonię może do Rychlika. No się stary, o co chodzi z tym, że, że ten BIOS mi się odpala?
W sensie?
No, że nie działa jakby mi, wiesz, Windows, tylko BIOS się odpala.
Zainstalowałeś Windowsa?
No nie.
To może musisz zainstalować, nie?
Kurde, dobra, ja muszę system jakoś zainstalować, stary. Słuchajcie, teraz przenosimy się kilka dni później, kiedy już złożyłem ten komputer, ogarnąłem i słuchajcie, zagrałem swojego pierwszego lejta na tym komputerze. Zobaczcie, jak grałem i w ogóle moją reakcję, jak mi się dobrze grało po prostu. Jesteśmy najlepsi. Ja jestem Veno jak coś, ja jestem Veno.
A tutaj przeskocz dalej. Tu jeszcze dalej?
Aż tak bym nie leciał, ja dostaję w locie. Zobacz, zobacz, ile ja dostaję, stary. To było bez sensu.
Się.
Ja jakby, jak masz poduszki, to może być na krańcu. Nie musimy lecieć do przodu, to jest bez sensu. Tam mieliśmy zbudowane boksy. Zobacz, jak, jak tu są zbudowane boksy, byś tam zbudował, to mielibyśmy dodatkową osłonę. Daj mi teraz biga. To jest bez sensu.
Mało serca mamy.
A.
O, po lewej.
Lecą, lecą.
Gdzie?
Po, po, po lewej, ale takich laguje.
Ty, ale ja mam dużo F P S-ów, tak w ogóle.
Tu przed nami.
dwadzieścia osiem.
Tu w szaku jeszcze, pa. Bieduję full. Dawaj go.
Leci.
No, mi nic nie daje chłopowi. No, i żadne kulki nie przechodzą moje, nie? To jest crazy. Na repiku. Uważaj, uważaj, bo ten drugi team.
trzydzieści.
Trzy krak, sześćdziesiąt. Patrz, zleciał.
Chodź. Chodź.
Tu jest, tu jest. Gdzie?
No na mnie! Moje!
No, jestem. Na dole, na dole.
Dobra, cofnij.
Dobra, dobra, siedź.
Musimy nabić. piętnaście poniżej.
Fizuj.
No, fizuję.
Chodź, chodź.
Ja poleciałem inaczej, ja już jestem w zonie.
Nabiłem, nabiłem.
Nice.
Lecę, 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 jestem z tobą.
Budowałem boksy tu.
A i bij, bij plecy, ple, patrz plecy, tu, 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 ta.
Patrzę te plecy. Sprawię.
Prawie go. sześćdziesiąt, sześćdziesiąt.
Drugi został, drugi został.
A, widzę.
Biegnie.
Krak, dead, dead, dead.
Zabity jest.
Zabita.
Idę po to chyba.
Idź po to, no. Krak, drugi krak. Idź po to, idź po to.
No idę.
Wziąłeś?
Nie jeszcze. Gdzie on jest w ogóle?
Na górze, tam, tam z przodu, z przodu, z przodu, po prawej.
Walił się gdzieś.
Po prawej tam.
Walić.
Musimy lecieć. Chodź, chodź za mną. Tu się odbij. Oj, uważaj, ja jestem full bo... No to jest crazy. To jest actually crazy. Leć, graj. Tutaj trochę. Ej, masz haja tu. Nie wiem, czy to jest sens. Leć pod tym hajem po prostu. Git. Fizem przelecisz, nie musisz. Nice. Nice. Pozbuduj to. Dobra, git. I możesz fizem ratować, albo launchpadem. Biegnij, biegnij. Nice.
Kurde, no nie zbudowało mi!
Aj.
Ja walę! Ja walę! Ale fajnie się gra na tym kompie, człowieku, jak ja mam F P S-y, to jest zupełnie inna gra, chłopie, ty. O, ale to jest mocne, człowieku.
Ile masz lecie?
Zupełnie inaczej się gra, totalnie, zupełnie inaczej się gra, zupełnie.
dwieście Ale nie leciałeś komputer.
Chłopie, bo to w ogóle to jest co innego, chłopie, jak się ma kompa dobrego.